Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Giełda FTX, która upadła w listopadzie 2022 roku, wyznaczając tym samym dołek bessy, stara się odzyskać środki, które jest dłużna swoim wierzycielom. Zgadnijcie, w jaki sposób. Otóż traduje, a dla ścisłości shortuje rynek Bitcoina. <laughs> No niewiele się strategia zmieniła po bankructwie, także tego. Dalej, czy zastanawiałeś się kiedyś nad pracą w Web3? No to posłuchaj uważnie. Wyobraź sobie, że znajdujesz ogłoszenie. Doświadczenie niewymagane, wszystkiego cię nauczymy. Zarobki konkret. Zgłaszasz się, przechodzisz rozmowę kwalifikacyjną, będziesz pracował przy grach na blockchainie. Dostajesz grę do testowania. Ściągasz, instalujesz, otwierasz MetaMaska i nagle nie masz pieniędzy. Przykład, który wam teraz podałem, jest coraz częściej wykorzystywanym oszustwem w świecie kryptowalut. Oszuści w krypto wykazują się coraz większą fantazją, trzeba uważać. A jeżeli chcecie znaleźć pracę w świecie kryptowalut, to miejsce, które ja polecam, to strona jobonchain.com. Jest dużo ogłoszeń o pracę przy programowaniu, marketingu czy social mediach projektów kryptowalutowych. Legitna strona. Dalej. Oski na Twitterze raportuje, jakie są jego pierwsze wrażenia po graniu w Shrapnel. Shrapnel to gra Web3, o której już nieraz wspominałem na tym kanale. Cytuję. Gameplay był naprawdę soczysty i grało się zajebiście. Mechanika gry i płynność, responsywność do poprawy. Ale jest na odpowiednim poziomie jak na wersję alfa. Core rozgrywki jest naprawdę dobrze zrobiony. Nie było tak jak w innych grach krypto, które testowałem i grałem w nie po to, żeby napisać thread czy pod airdropa. Tutaj realnie grałem, bo chciałem sobie pograć. To wielka zmiana podejścia w stosunku do reszty tytułów. Łysy osobiście akumuluje shrapnel, a Oski to dobry degen. Ma oko do altcoinów, perełek, polecam z całego serca. Dalej. Deepfake Taylor Swift przedstawiający stworzone przez AI erotyczne zdjęcia artystki viralowo przetoczył się przez internet. Problem nie jest nowy, od miesięcy po sieci krążą tego typu fotografie bądź filmy celebrytek. Podobno Łysego też znajdziesz w takich scenach. Obecnie powstają prawa, które mają ścigać tworzących pornografię AI, wykorzystując twarze celebrytów czy każdego człowieka nie wyrażającego na to zgody. Takie prawo zostało już na przykład wprowadzone w Wielkiej Brytanii. I jeżeli chodzi o zagrożenia związane ze sztuczną inteligencją, to wykraczają one poza nasze wyobrażenia. Na pewno dezinformacja, manipulacja oraz propaganda będą w nadchodzących latach nabierały nowego wymiaru. Dalej. Przepraszam, że rzadziej odpisuję Wam na komentarze, pracuję aktywnie nad naszym Discordem Global Traders, gdzie prowadzę live'y, streamy i pojawiam się na pokojach głosowych. Jeżeli chcecie pogadać na żywo, to zapraszam 2-3 razy w tygodniu, chętnie odpowiem na Wasze pytania. Link do Discorda w opisie poniżej. Nagranie z wczorajszego streama jest w zakładce nagrania live. Także tak, Łysy zaprasza. Subskrybuj, lajkuj. Nara.